Cześć, witam Was w dzisiejszym odcinku test czytnika linii papilarnych. Czytnik linii papilarnych otrzymujemy w takiej oto postaci. Jest to po prostu woreczek strunowy, w środku czytnik linii papilarnych jest owinięty w folię bąbelkową, a więc jest dodatkowo yy, zabezpieczony. W zestawie mamy również przewody połączeniowe. Z jednej strony zakończone wtyczką specjalistyczną, która wchodzi do modułu, a z drugiej strony mamy żeńskie piny kołkowe. A więc czym jest czujnik, czytnik linii papilarnych? Czytnik jest to y, czujnik biometryczny, a więc jak już sama nazwa mówi, bio od czegoś naturalnego człowieka i metryczny, a więc od pomiaru. Y, Jest to czujnik, który mierzy y, jakby jakąś część naszego ciała, w tym przypadku sczytuje linie papilarne, które każdy człowiek posiada na swoich palcach. Każdy człowiek, jak wiemy, ma inne linie papilarne i w tym przypadku taki czujnik może służyć, yy, posłużyć nam w przypadku rozpoznawania, identyfikacji i weryfikacji albo zabezpieczający po prostu dostęp. Yy, a więc jeżeli gdzieś znajdziemy kogoś odciski palca, możemy go później zeskanować, czy tak jak w tym przypadku yy, czytnik linii papilarnych po prostu odczytuje nam linie papilarne i nas identyfikuje, co może posłużyć właśnie jako system identyfikacji, weryfikacji czy zabezpieczający dostęp. Skoro już wiemy, co to jest czytnik linii papilarnych, przejdźmy teraz do konkretów, a więc o wyjściach i podłączeniu. Czytnik A S sześćset osiem, w tym przypadku jest on tu podpisany jako J M pauza sto jeden B. A więc tak, zasada czujnika podłączenia jest bardzo prosta. W zestawie mamy przewód zakończony z jednej strony wtykiem D F jedenaście, z drugiej strony, jak już właśnie wspominałem, są to żeńskie wyjścia Goldpin. A więc tak, na module mamy podpisane wyprowadzenia, które podłączamy pod na przykład mikrokontroler, w tym przypadku Arduino. Ja już mam taki gotowy przykład, Wam pokażę. A więc pin out, pin out wygląda następująco. Od, od samej góry mamy V plus, a więc jest to zasilanie trzy i trzy dziesiąte wolta, więc to przewód czerwony w wtyku, a więc cały wtyk podłączamy w ten sposób. Następnie mamy T X i R X, a więc transmisję danych, jest to przewód żółty i biały. Następnie mamy G N D, a więc masa, czujnik dotyku, a więc wykrywa nam tutaj przyłożenie palca do szkiełka. Następnie mamy V A i D plus D minus. D plus D minus służy jako podłączenie pod U S B, a więc data output i data input. Teraz tak, jak już wspominałem, Wtyk D F jedenaście podłączamy czerwonym przewodem od góry, a więc do V plus, ponieważ nie mamy tutaj wszystkich wyprowadzeń, w tym przypadku data plus i data minus. To nie wszystkie wyprowadzenia mamy tutaj, że tak powiem, wyprowadzone, mamy tylko najważniejsze, a więc zasilanie, T X, R X i mamy to w tym przypadku sześć przewodów. Tak jak wspominałem, mam już dla Was gotowy układzik, który przedstawia prosty sposób działania, e, czujnika. Mam tutaj wygrany przykład, e, kontroli jakby dostępu, a więc w tym przypadku, nie wiem, czy będzie dobrze to widać na L C D. Jak widzimy, tutaj nam się wyświetla teraz napis kontrola dostępu, przyłóż palec. Podłączenie pod na przykład Arduino Nano jest bardzo proste, plus i minus, no to ma, podłączamy pod plus i minus trzy wolty i G N D. Następnie przewód biały i żółty podłączamy pod pin, ja tutaj mam drugi i trzeci, ponieważ zero jeden to jest T X i R X, że tak powiem, systemowy, dlatego pod niego się nie podłączamy. Jak działa sam czujnik? Sam czujnik, do czujnika jest gotowa, przygotowana biblioteka, a więc w bibliotece mamy tam przykładów, a więc do obsługi czujnika. Czujnik działa bardzo fajnie, ponieważ, że tak powiem, to nie Arduino, że tak, to nie Arduino zapamiętuje jakby ścieżkę linii papilarnych, tylko właśnie mamy tutaj komunikację T X i R X. Dlatego tutaj moduł zapamiętuje odciski palców, a później tylko komunikuje się z Arduino, dając mu, że tak powiem, informację, że przy-, palec został przyłożony, jest poprawny, jest zapisany w bazie danych, można otworzyć, lub palec został przyłożony, lecz nie ma go w bazie danych. Yy, tak jak tutaj teraz zobaczymy, ja przyłożę palec, przykładałem od wskazującego i tak jak można zobaczyć na wyświetlaczu, je, pojawia się napis Arek, na przykład jeden i cyfra. W tym przypadku sto sześćdziesiąt dwa. Zdefiniowałem sobie właśnie palec wskazujący jako palec jeden, później palec dwa, trzy i kciuk jako czwarty. Czujnik dodatkowo daje nam możliwość, e, jakby stopnia, właśnie ta cyfra, która tutaj była, e, sto dwadzieścia osiem, sto sześćdziesiąt, to jest jakby poziom, pokrycia się zapamiętanego kciuka, a więc jeżeli pierwszy skanujemy kciuk, to robi się jego mapa. I później jak przyłożymy, to im więcej będzie punktów wspólnych, tym większy wynik, yy, właśnie w cyfrze. Dlatego tutaj nie dość, że po prostu ro-, nie rozpozna nam innego palca, na przykład mojego małego, ponieważ jest niezeskanowany. Choćbym jak go przykładał, nie rozpozna mi go, nie otworzy dostępu, to można sobie jeszcze, że tak powiem, dać wyższy level zabezpieczenia poprzez na przykład tylko idealne, że tak powiem, odciski palców powyżej na przykład tam stu siedemdziesięciu czy stu osiemdziesięciu punktów wspólnych. Dlatego, e, ten czujnik jest bardzo, bardzo fajny. Mm, dodatkowo nie trzeba zawsze przykładać go, że tak powiem, palec poziomo, pionowo, bo można też i poziomo, do góry nogami. Czujnik zawsze nam odczytuje, nieważne w jakiej pozycji damy linie papilarne. Teraz mamy palec środkowy, to był palec drugi, palec trzeci. Jak widzicie, teraz ją tak połówką przyłożyłem, ale i tak mamy sto trzy. I palec czwarty, a więc kciuk. Tak jak widzicie, taki prosty układzik tutaj napisałem. Prosty układzik tutaj jest wykorzystany. Po weryfikacji zgodności, poprawnej oczywiście, otwiera się nam jakby serwomechanizm, a więc rygiel czy coś. Można sobie zrobić fajny projekt sejfu, kontroli dostępu do pokoju albo gdziekolwiek jeszcze chcecie. Można też również wykorzystać to, nie wiem, w pracy jako, mm, jako właśnie rejestrator czasu pracy, zamiast karty czy coś I D, które można zgubić czy coś. Każdy pracownik będzie przychodził, po prostu, e, odczytywał sobie linie papilarne i jest bez problemu, bo ręki, nogi, <laughs> bo na palcach stóp też są oczywiście linie papilarne, nie zapomni się, dlatego myślę, że, e, będzie to po prostu tutaj też fajny sposób na weryfikację. I teraz co, podsumowując, em, czujnik jest fajny, ponieważ to on zapamiętuje, y, linie papilarne i czy też to po odłączeniu zasilania nie musimy się martwić, żeby na przykład, ym, te linie zapamiętać w E E PROM i Arduino, ponieważ to robi już czujnik. Również sam nam wszystko, że tak powiem, podaje na tacy, y, dlatego tutaj to jest fajna opcja. Dodatkowo mamy również też, y, podświetlenie, są czujniki też wodoodporne, e, może kiedyś pojawią się u nas, to jest na razie taki pierwszy w naszym sklepie A B C R C, a więc jeżeli jesteście zainteresowani takim bajerem, gadżetem, no to zapraszam Was już na stronę A B C R C, na której można zakupić ten właśnie czytnik linii papilarnych, jak i wszystko to, co widzicie.
Ok, ale teraz pewnie zapytacie, jak działa taki czujnik optyczny linii papilarnych. Otóż jego zasada jest bardzo prosta. Czujnik jest optyczny, a więc działa na detekcję obrazu. I po rozkręceniu śrubek ukazuje nam się płytka, na której jest po prostu mini, mały, mały czujnik optyczny, taki jak w kamerze, w aparacie, która analizuje obraz. Obraz z czego? Obraz z tej szklanej płytki, która jest z przodu. I może teraz, żeby Wam to dobrze pokazać, zbliżę to do kamery. Tak jak widzicie, jest tam właśnie ta, to szkiełko, na które kładzie się palec. No i teraz, jak widzicie, przykładam palec i widać linie papilarne. Są one po prostu takie czarne się robią. Przykładając właśnie palec do czujnika, czujnik wykrywa przybliżenie palca, a sam moduł zaczyna, może nie tyle zaczyna, co po prostu robi zdjęcie tego odciska i go przetwarza na formę cyfrową. Dzięki czemu odcisk palca jest bardzo dobrze widoczny i właśnie na takiej zasadzie działa. Tutaj mamy cztery piny, które właśnie działają, są połączeniem z płytką w formie gold pin. Tam jest dioda podświetlająca i czujnik przyłożenia palca do czytnika linii papilarnych. A więc tak jak widzicie, zasada bardzo prosta. Działa na zasadzie analizy obrazu, a więc później przetwornik właśnie ten, który jest tutaj, przetwarza nam, analizuje obraz, wykrywa linie papilarne i później, przykładając palec ponownie, szuka punktów wspólnych.
Więcej informacji poniżej w opisie, jak i na stronie produktu znajdziecie już gotowy ten projekt, który tutaj widzicie. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, jeżeli filmik się podoba, łapka w górę, kliknijcie oczywiście dzwoneczek, aby być informowanym na bieżąco, jeżeli pojawi się jakiś film z nowościami, które pojawiły się w naszym sklepie. A więc to by było tyle, ja za uwagę dziękuję i do następnego, cześć!